Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym pokrótce omówić, czym jest nasz program Amadeusz. Mianowicie Amadeusz jest to program, który służy do generowania, modyfikowania i do wydruków. Wszystkich wydruków, które wykonujemy z Mozarta. Przechodzi ona, przechodzą one przez Amadeusza. Sam program znajdziemy w lokalizacji Mozarta. Po jego włączeniu to jest nasz główny widok. W pierwszym menu mamy program, import, eksport, funkcję użytkownika i o programie. W samym menu program znajdziemy opcję zmiany operatora i wyjścia. W imporcie możemy wykonać import z fabrykanta bądź z plików wymiany. Wskaż katalog fabrykanta. W tym miejscu import możemy dokonać importu, wskazując katalog, konkretny katalog z naszego komputera. W przypadku plików wymiany będzie to analogiczna sytuacja. W eksporcie możemy również wykonać eksport do wskazanych plików na naszym komputerze. W funkcjach użytkownika będziemy mogli wykonać import z zaznaczonego miejsca, a o programie odnajdziemy informacje dotyczące licencji. W kolejnym niżej menu mamy wyjście, generowanie bibliotek i konfigurację raportów. W przypadku Amadeusza pracujemy na konfiguracji raportów najczęściej. Wybierając konfigurację raportów, otworzymy główny dostęp do wszystkich standardowych wydruków, które mamy tutaj w Amadeuszu. Wystarczy załadować raporty. Przekieruje nas wtedy do pliku, który należy wybrać. Tym plikiem jest Mozart U I D L L. I po jego otwarciu będziemy mieli widok wszystkich naszych dostępnych wzorów wydruków. Tutaj, tak jak Państwo widzicie, mamy nazwę, mamy nazwę w Mozarcie. Te nazwy są widoczne w punktach monitorowania w przypadku, gdzie wybieramy wzór wydruku. Tutaj jest kwestia informacji, czy jest on skonfigurowany, czy nie. Zależnie od tego, w jaki sposób konfigurujemy wydruk, będzie tutaj zaznaczone, jeżeli takowy stworzymy, oraz mamy pełną nazwę typu.
Poniżej możemy, poza załadowaniem raportów, otworzyć designer, dzięki któremu będziemy mogli wykonać modyfikację dowolnie wybranego przez nas wydruku, edytować konfigurację, zapisać konfigurację do pliku bądź wczytać konfigurację z pliku. Te dwa elementy mogą najczęściej nam towarzyszyć w przypadku, gdy chcemy konkretną konfigurację z tych tu dostępnych przed wprowadzeniem zmian zapisać w celu wykonania backupu. Należy skorzystać wtedy z tego konkretnego polecenia. Natomiast w sytuacji odwrotnej, gdy mamy plik zewnętrzny, który chcemy tutaj wgrać, by wczytać nową konfigurację, możemy ją wczytać za pomocą wczytać tego polecenia, wczytania konfiguracji z pliku. Tu mamy aktualizuj i zakończ. Najczęściej wybieranym raportem, którego skorzystamy, jest ogólny raport dla zleceń. Wybieramy go i otwieramy Designer. W tym miejscu pojawi nam się lista konfiguracji. I tutaj one będą dostępne zależnie od tego, jakie będziemy te konfiguracje tworzyć. Możemy je dodawać, może być ich dowolna ilość, możemy poprawić istniejące, usuwać, bądź wybrać którąś z istniejących, bądź oczywiście zrezygnować z wyboru tworzenia konfiguracji. W sytuacji, gdzie jeszcze do tej pory żaden nie był tworzony, wybieramy Dodaj. Automatycznie podstawi nam się nazwa domyślny i zaznaczę, że jest to domyślna konfiguracja, która będzie wybierana w przypadku tego rodzaju wydruku. Oczywiście nazwy są dowolne i możemy je sobie tutaj modyfikować. Teraz w tym miejscu, jak już mamy, jak już mamy wybrany typ, klikamy, klikamy Wybierz. Teraz Amadeusz potrzebuje chwili, by otworzyć designer. Tak wygląda nasz designer wydruku. Jest to oczywiście dosyć typowy wizualnie obraz naszych designerów, które generalnie często są dedykowane do wydruków w podobnych systemach. Po lewej stronie widzimy narzędzia takie jak wskaźnik, etykiety, pole wyboru, formaty tekstowe, pole obrazu. Dzięki tym narzędziom możemy edytować wydruk, który tutaj jest widoczny. Jest on podzielony na sekcje.
<clears throat> Podzielony jest na mniejsze i większe, zależnie od usytuowania i zawartości składniki, które możemy edytować, dodawać, usuwać, zależnie od tego, co potrzebujemy zmienić i zmodyfikować w samym jego wizerunku. Tu po prawej, po, po prawej stronie mamy eksplorator, w którym są omówione poszczególne sekcje. Po każdym, po każdej modyfikacji, którą wykonamy, możemy podejrzeć to, jak będzie nasz wzór wydruku wyglądał. Tu u samej góry mamy narzędzia, które są analogiczne jak w przypadku Worda czy innego tekstowego narzędzia, z których również możemy skorzystać przy modyfikacji wybranego wersu bądź tekstu. Oczywiście same modyfikacje oraz zmiany, które można wykonywać w Amadeuszu, będziemy omawiali w kolejnych filmikach. Tak pokrótce wygląda podstawowa obsługa naszego programu do wydruków. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.